Nie wiem jak u Ciebie dzisiaj, święto Świętego Macieja, ale u mnie brzęczy życie. Całe życie marzyłem, żeby się wrąbać w pole rzepaku. Brzęczy tutaj niesamowicie z każdej strony. Idę dalej, bo się zatrzymałem. O, i takie połacie, nie wiem, czy tam będzie widać, ale takie połacie radości. Yy, nie wiem jak u Ciebie, co, w czym teraz trwasz. Dzisiaj jest Ewangelia o tym, żeby trwać, czyli stała jakaś taka sytuacja, trwajcie w miłości tam jest, tak? Nie wiem, w czym teraz trwasz, może w smutku, może w jakimś trudnym czasie, może w jakimś załamaniu, może w jakiejś rozterce, jaką podjąć decyzję, może w jakimś trudnym momencie wychowawczym ze swoimi dziećmi, może w jakimś kryzysie małżeńskim i to się jakoś nie zanosi na jakiś horyzont, perspektywę, że coś się zmieni. To dzisiaj Cię z tego miejsca błogosławię na to, co przeżywasz i chcę Ci powiedzieć, że nie jesteś sama, nie jesteś sam, bo tata, tata, ukochany tata jest z Tobą. Najbliżej jak się da, mimo tego, że nie czujesz. Niech Cię błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn, Duch Święty. Amen. Ale mnie to i jara.